No, dzień dobry w kolejnym odcinku na kanale z serii Ojcowizna, odcinek 63 bodajże. I dzisiaj zbieram ziemniaków, tym razem turem, nie wiadrem. I co? Przyczepa pożyczona od sąsiada. Z kiprem.
To jedno.
Ej, co ty na to, żeby podmienić trochę ją? Powiedzieć, że ona nasza taka była, a jego była mniejsza. Dać tutaj burty i będzie git. No. Spasiła, włącz się, dziękuję. Zostało tyle za zbierania. Więc no, dzisiaj to sobie zbierzemy. A, zapomniałem sobie tego włączyć. Już to robię, już to robię. Bo miałem sobie plika w końcu włączyć, ale nie włączyłem, to sobie włączę już normalnie. Ale na PGR sobie włączę, bo będzie lagi robić. W sensie, że ten... Będzie miał większe lagi. A właśnie dzisiaj jest z nami Seba. <laughs> Nie chcę, zapomniałem o sobie.
Nie mam.
Sorry. Który jedzie kosić do sąsiada owies. On jest biedny i nie ma kombajnu, a my. Beka, wiem.
Kurwa.
Ajaj, internet. No, obornik wywiozły wszędzie. Więc już spokój. A, i oramy wszystkie znowu pola?
No.
No to git. Nie będzie chwastów. A w sumie po co nam jest opryskiwacz teraz? Pytanie dnia.
Siema sąsiad.
Dzień dobry. No kupić ten opryskiwacz, on był chyba raz albo max dwa używany razy.
Jak tam robota idzie? Czy ty się śmiałeś ze mnie, że ja nie mam kombajnu?
Nie. To było o drugim, którego nie mamy w ogóle.
Mhm. Jeszcze się zobaczy, jeszcze zobaczycie. Jeszcze zobaczysz, kurde.
Kurwa, na chuj to nie mówisz.
Jeszcze zobaczysz.
Zakupię jakiegoś New Hollanda.
Szczęka ci opadnie.
A co, Forsznika kupisz?
A to już nie twoja sprawa.
Szrotnika?
A w ogóle sprasowaliście te wszystkie? Na PGR-ze czy nie? W końcu?
Co?
Ty zamiast papierze gadasz, to ty o tej serii zajmuj się.
Nie zrozumiałem ani jednego słowa, co powiedziałeś. Nie mogę mnie.
A, nie, to nie jest dokończone. Tam jest nawet nie zagrabione do końca.
Aha, dobra, to się to ogarnie dzisiaj.
Ale zostało z pół łąki tej dużej.
Tu.
Dojechałeś tam już?
<gasps> Ale gówno. Nie mogę chyba ziemniaków zebrać.
Co? Możesz, tylko masz zaliczkę przychodzi.
Nie mogę, bo to jest jakiś teren.
Pokaż.
Nie nasz. A się to podgarnęło.
Pokaż głąbie. Pokaż czopie.
Nie no. A czekaj, teraz zebrało.
Ciołku, pokaż to.
Nie dam ci zaraz, coś zepsujesz.
Ta, tylko że ja wcześniej ładowałem.
Jak już chcesz, to... Jak już chcesz, to tyle podjedź 30.
Dobra, ja idę.
A, poszedł sobie.
No, nara.
A w hamulce w 60. Czego? Dziesiątki ping. Boże, czekaj. Wyłącz se niepotrzebne aplikacje. I ogólnie.
Siema. Jak tam sypie?
To zamknij. Zamknij.
Kurwa, wjechałem dopiero.
O, nieźle.
O, lepiej.
Ale coś tu złapałem, wiesz, nie?
A, w ogóle wiecie, że Łukasz jakimś cudem powiększył ikony na komputerze i zresztą komputer. I to mu się chyba nie naprawiło nadal.
To nie umie zmniejszyć ich?
Ale to właśnie to nie działa na pulpicie, że mniejsze ikony, to jest w ogóle interfejs, to się zmienił.
A, wirusa se pobrał i chuj.
Co pobrał?
Wirusa.
No. I jeszcze jak wyłączył i włączył komputer, to mu się to jeszcze większe zrobiło, czyli to jest wirus. Pobierał od Stacha i ma.
Mógł gdzie pobierać jakiś gówien.
Od Stacha i jego bandy. Wiesz, że jedna osoba od niego wywaliła jego IP? Nie, w ogóle to jest IP, a nie Windows Defender.
Nie wiem, czemu się skoleguję z takimi zipnami.
A, dobra, zebrałem to. Jakoś. Udało się. Czy mi tak zjeżdża? Dobra, podjeżdżam zaraz to 30. Nie opłaca mi się tak daleko jechać już. Co chyba z nowych wieści nie ma co gadać. A, o Discordzie w sumie trzeba porozmawiać trochę, bo tam nowa jakby edycja, można powiedzieć, się stworzyła, bo stary rozwalony.
Ogólnie zapraszamy na Discorda.
No. Opolowy PGL.
Tak, 33 osoby już jest.
Co?
33 osoby już są.
No tak, gdyby niektóre osoby nie wbiły na backupa, to by było z 15.
Chyba.
Seba.
Więc no git.
Seba.
A się zgaszę.
Seba.
Czekaj, dobra, chodź.
Co? Idę na chwilę, zaraz wrócę.
Idzie do krzaków.
Nara.
Idzie w krzaki.
Słonecznik chociażbyś poszedł, kurwa, ten.
A, i po świętach chyba albo coś. Szukam chyba na OLX jakiejś karty po świętach, co będą. Tak mi się coś wydaje.
Mhm.
Może jakieś 40 coś wyjdzie.
Ja mam zamiar od kolegi odkupić.
A w końcu nie kupujesz tego GTX-a?
Takiego GTX-a.
Mówię, że kupujesz GTX-a tego 10, 7, 8, 80 czy 70.
No to chyba od niego jest właśnie ten, no co?
Aha. Jestem uszkodzonym wiatrakiem.
No.
A, to git. Ale że za 400 zł to jest mega, mega, mega dobra karta.
No i on jeszcze mi to zmontuje za dychę. Do tego jeszcze RAM.
Znaczy... Tak, no w montowaniu karty graficznej nic nie ma trudnego, tak? Tylko po prostu śrubki odkręcasz, przykręcasz.
Ale ja wolę się tego nie dotykać, bo jeszcze coś spierdolę, ja nigdy nic w komputerze nie miałem.
To prawda, wyjmujesz starą, wpinasz tamtą odpowiednio w pin i potem ją przykręcasz, nic trudnego.
Miałeś się nie odsyłać.
Jeżeli z drogą montowania.
Dla kontentu.
Kurwa, chciałem czwórkę wpinać.
Czekaj, wysłać mnie.
Idziemy sobie 30. Nie, nie będę tej 30 gasić, bo to mi się nie opłaca.
Dobra.
Ja mam minut filmu. 10. Szybko leci.
Nie zbożem.
Boże. No właśnie nie dojechałem.
A w ogóle któremu kosi pola?
Te ostatnie dwa.
Te co mi zostały.
A, dobra.
Wiesz.
Nie zostawię się w koszy.
Jak na razie mam tyle, ale niedługo się to może zmienić.
I cyk, będzie kredyt na 200 tysięcy.
Na kredyt, tylko dofinansowanie.
Co tak mało?
Co tak mało?
No finansowanie na młodego rolnika.
Jak będziesz miał hektary.
No właśnie. A może... Znaczy dofinansowanie na budowę chyba.
Powiedział na młodego.
No, ale na maszyny też.
Na budowę to trzeba mieć chyba ten, dofinansowanie jakiejś zgody chyba, czy nie?
Trzeba mieć zgodę na budowę.
No.
Wszystkiego.
No ale ja mam już załatwione.
Mhm.
Na pewno?
Tak, na pewno.
Kiedyś geodeci i ogarniasz to?
Mhm.
Wymiary wszystkie.
No już ogarnęli.
To co tam było napisane?
Tak?
Na zgodzie.
Tak. Ja czytałem po prostu, wziąłem, pisałem.
Tak. Mhm, tak.
A gdzie są słupki do tych narożnikowe, ali ten budowy?
A po co?
A po
No
To jeszcze nie
co?
po co?
zrobione. No jeszcze nie zrobione, no już.
No, geodeci już mieli, no.
Go dajcie dzisiaj za geodetia.
Tak.
No, no.
Mhm.
Zmienia zdanie co chwilę.
No, tak.
Zobaczymy.
Zobaczysz, że będę miał lepsze maszyny niż wy, niż ty, kurde.
A zobaczymy. My niedługo będziemy kupować pracę.
Ale przynajmniej nie na kredyt.
No właśnie.
Nie, na dofinansowanie.
A w ogóle nie mamy czegoś takiego, bo raz na starcie, no nie mamy. Bo raz na starcie jest milion ten... Nie, złoty do spłacenia, czy tam ileś. Na starcie, ale to jest na innym trybie ten.
To nie ten farm.
Na innym trybie.
A to jest na trybie tym
Nie, nie
Trudności.
trudnym pewnie.
Tak, chyba tak.
Na tym od zera.
Od zera do farmera.
Tak. <laughs> Robimy taką serię od zera do zera. Na No Man's Land.
No zobacz, już tak robił. Tylko że od zera po prostu. A teraz jest, ale podobno, tylko że timelapse. A i w ogóle kiedy nowy odcineczek? Tak oczekuję.
Nie chcę mu się nagrać, nie ma z kim.
Mam pół nagrane, drugie pół nie nagrałem, bo mi wyskoczyło coś, albo nagrane mam całe, ale nie wiem, nie pamiętam, musiałbym zobaczyć.
To z jakiej ty mapy nagrywasz?
Sprawdzaj. Z Ciechów.
A. No tak, wiem.
Plutycz.
Nie, nie wjeżdżaj tak na pole, matko boska.
A wiesz, że ten Andrzej miał być na Bednarach?
Zaraz sąsiada będzie. Miał być, nie był.
Z moimi partnerami. Czegoś, co tam mówił.
Partnerku.
Widzialną. Więc podjedziemy ponownie.
Podjedziemy.
No.
A teraz idziemy na jednego. O, będzie po żniwach kasa. Załowie.
A co to będzie ze strony?
Co?
Co to będzie z strony?
Nie wiem.
Marny hajs.
D. Nie wkurzaj mnie.
Ach, pink.
Nie widzisz mojego pola 55? Z rzepakiem?
To nie masz takiego. To jest zbierane i to nie jest twoje nawet.
No jak nie?
Co? Które?
<laughs> 55.
To nawet nie jego jest.
A, te, dobra. Bo nie mogę zobaczyć, to jest koło 57 git. A twoje konto, ale nie twoje.
To nie jego jest.
Jak nie, jak nie?
No nie.
No nie.
A co, sąsiada?
Którego nie ma. Czego mi tak mam taki internet, Boże.
No właśnie. Który był, ale się zmył.
Zasięg mi znowu spada chyba.
Sąsiad był i się zmył. Zostały tylko ciągniki po nim.
<laughs>
<laughs> I maszyny. Chyba sobie wezmę za darmo, w testamencie mi spisał. 30 Ursusa.
Nie widziałem.
<laughs>
No dobrze, że to tura zbieramy, szczerze powiem, nie? Bo wiaterkować to mi się nie chciało.
No, a kogo był taki pomysł?
Na początku zbierałeś wiadrem. Zbieraliście w sumie.
A kogo był taki pomysł?
Że...
Żeby zbierać turem?
Nie, no właśnie.
Mój.
Ta, Seba, nie oszukuj.
To jest taka prawda.
Ta, prawda, no już.
Jego maszyny.
Tylko że ja powiedziałem, że ja będę zbierał turem, bo mi się nie chce wiatrem.
Tak, tak.
Tak.
Nie wiem, nie słyszałem nic takiego.
No wcale.
Dawaj dwie stówy za koszenie.
Nie.
Tak.
Pomogłem wam ziemniaki zbierać.
Albo przyjdzie do ciebie skarbówka i nie będzie nowego gospodarstwa.
Nie, na pewno? Chcę się przekonać?
Tak.
Zbierałeś naszymi maszynami, tylko traktor był twój przyczepa. Który i tak przypalił mniej niż 60.
O, jedzie, jedzie, jedzie. Jeszcze on chciał na... O, Duncan. Jeszcze on chciał na 30 wziąć. Bo jego major nie ma świateł. Kierunkowskazów w sensie. Nie umie naprawić. Jeszcze jakieś to kosita, czy nie?
Nie.
No i git. To teraz przychodzić i wiaderkować.
Widzą.
Moi drodzy.
A ten co? Się zatrzyma.
O, dobra. Słuchawki mi przerwała i głośność ogólnie. Nic nie słyszałem. Jak coś mówiliście.
A właśnie ty kupisz na Bluetootha, czy nie? Te słuchawki.
Gdzie naszym polem?
Ciena, bo było na ten. Co ja się... Tak jakby Bluetooth.
Aha.
Ścigać go.
<laughs> Nie dogonisz mnie. Ja ma...
Ty chcesz... A, dobra.
No wiadro.
Jest miejsce wiadro.
Hej, jego wiadro. Zabieram je.
<laughs> Moje wiadro.
Darmowe wiadro.
Nasze już.
Przyjdziesz zaraz, to zabierzesz, czy nie? Trzeba mnie zabierać.
Nie ma wiadra.
Znikło.
<laughs> Nie ma wiadra.
No zajmę.
Kurde, mało sypło.
Kurde, trzeba było na woz dać.
Jak ustawił?
Morbem.
Ja pierdolę.
Kolejny.
No i będzie wycinanie.
Nie, dobra, tego nie będę wycinał już. Nagrywamy teraz.
<laughs> Kurwa.
Ojcowiznę.
A, to siema.
Dzień dobry.
Jezu, jeszcze się będzie się odzywał. O, to się ma. <laughs> A on będzie na PGR?
Właśnie nie wiem. Mogliśmy się spytać. Pól.
Konnichiwa, zaraz ci to wyrzucę.
Znowu krajów nie będzie się musiał martwić o ziemniaki.
<laughs>
A właśnie piwnica już cała jest, czy nie?
Właśnie.
Nie, dopiero tam jest 30 tysięcy coś.
A, to dobra, to się zmieści. O dziwo. Czyli mamy mało.
Słabszy.
To ja miałem tym jechać.
Trudno.
Jadę sobie.
Kto tak powiedział?
Nie jesteś kierownikiem.
A chcesz orać jeszcze w tym filmie, czy nie?
Co?
Orasz jeszcze, czy nie?
Właśnie nie wiem, bo... No minut.
Ile jest minut?
17, 18.
To bierz i oraj.
No. A które koło domu?
A która godzina?
No obojętnie co, przyjedziesz i oraj będziesz.
18:40, to trzeba od razu będzie włączyć serwa. A który to był save?
Dobra, poczekaj kilka minut. 11 coś. To było TSM, pisze przy nim.
12.
12.
Co? To już tak szybko poleciało?
Wiem, pamiętam.
Wiesz.
Co?
Tak szybko poleciało. Ten czas. Czekaj, jak to teraz wyrobić?
Zapraszam do orki.
O właśnie, ty nawracaj, ja idę orać.
Proszę.
Ta.
A, dziękuję.
Taka, taka.
Tym biegiem co ustawiłeś, tak?
No obojętnie czym będziesz się...
Oram ja!
Ja pierdolę.
Już ośkę idę.
Jak mi ustawił ten ciągnik.
<coughs>
<laughs>
Oram ja!
By nie widział.
Patrzcie jaki opól.
O nie.
Boże, ale jest ustawiłem tego i tak jakbym był jakimś pięciolatkiem.
To przyczepa to trochę przeszkadza, ale...
Przepraszam.
Kto ją tak ustawił?
No kurwa ja.
Odjedź trochę do tyłu.
Co?
Do tyłu.
To zrobię chyba te 25 czy tam ileś tych minut.
Dobra. No.
Zrób dwie i będzie odcinek pełny.
Nie, to chwilę poram se.
Oj, stój, stój, stój.
Wiem, co zawalę. Widzę.
<laughs> Dobrze, że mnie tam nie ma.
Poczekaj. Jedź.
Chyba.
Jedź.
Co ty zrobię?
Odprowadź ją do siebie już.
Sąsiadka nie będzie zadowolona.
Czemu?
Bo walnąłem lekko w płot. Cicho bądź. Nie są. Uważaj.
A gdzie on jedzie?
Ej, nie w tą stronę.
Moja przyczepa.
A! Ale... A nie, w sumie na jedno może się zmieści.
Hello, moja przyczepa.
No co ty, to się sprzedaje się nam.
Chciej mi okryć. Ludziej.
Trzeba dwójki, dwójki sprzedać. Albo
Dobra, dzięki za 30 ogólnie.
oddawaj ją.
<laughs>
Przyjdź do ciebie skarbówka.
Tylko już ciągnika nie będzie, to nie będzie dowodów.
Ech.
Ciągnik na części pójdzie. <laughs> Gonię cię, przegonię farmingowca jeszcze. I jak ty orasz?
O Jezu, ale krzywo.
Się nie ora.
No jedź do siebie, a nie się bawisz.
Przypomina mi to odcinek z wakacji w kolonii.
Gdzie do siebie, co do siebie?
Pijany kombajnista. Tylko że w ciągniku. Ej, właśnie zaplanowanie nie zrobiłem, ty. Muszę zaraz ogarnąć.
Czego? Miniaturkę masz?
Mam. Przecież to taka sama jak wcześniej. Dla mnie spadnie, bo tu drzewo.
Masz to te krzywe nogi lub straż.
Zaraz kończymy odcinek, będzie git. I wstawię.
O, to super. Mi się to podoba.
Trzeba naszą trójkę przerobić na czwórkę.
Matko boska, po co?
No, dorobić to.
No i mi przydacie.
Nie.
Jak to nie? Czemu nie?
To on to wszystko by chciał za darmo praktycznie. Ty i zbieraj te ziemniaki, a nie to na pługu tylko siedzi.
No.
No, on ci na co mam sypać?
Właśnie.
A, bo ty 30 nie oddał?
Matko.
To ci on wysypuje.
Aha.
Jak ja cofać nie umiem. Aby mi dali 30 do cofania.
Myślałem, że spalić ta. <clears throat>
Tak, jedną przyczepę, bo tu się dwoma nie da wykręcić, tak żeby jedna i druga sypała. No dobrze, podjechałem, a ty nie chcesz sypać, gówno, pa. Patrz, idealnie podjechałem wręcz. Gówno. Podjeżdżam jeszcze raz.
Dociska pług.
Dobra.
Kurwiłem.
Słabo się wbija. Kamień by się tu przydał.
Akurat zobacz, że 100 kilo to masz.
Jak się nawrócił!
Nie po polu. Bruzdy zawala.
No. Jezu. Ile mam minut?
Ten jeszcze tego nie wysypał.
22. Ale u mnie leje, ja nie mogę.
No bo ja tam dobrze podjechałem i mnie nie chciało sypać.
No dobra, to jeszcze 2 minutki. I kończymy.
Koniciła.
Nie chciało sypać, jak on nad kabli nie podpiął.
Boże!
No to ty nie podpiąłeś.
Sobie jakąś miniatureczkę walnę.
Nie były podpięte.
Shader może inny. Nie pytajcie o nazwę, proszę was.
Ojej, oj, pionej przyczepy nie będzie. Znaczy tej piwnicy.
Ale słabo wam sypał w tym sezonie.
No.
To nie tak, że wam ukradłem jedną czwartkę pola.
O ty.
Jak jeszcze rosły. Znaczy co? Ja nic nie wiem.
Właśnie tam są takie braki gdzieniegdzie.
No.
<laughs> Ja nic nie wiem.
Tak, tak, nic nie wiesz.
Ile ma?
Musicie po tym polu jeździć.
Wejdź i wejdź. Tak.
Zrób miniaturkę, ty lepiej.
Bruzdy tylko zawalicie. Zrobiłem.
Ziu.
Gdzie ją zapisałeś?
Przemyśl. Co? Na zdjęcie FS. Na DC. Nie chciałem się do czatu do siebie nawalać. Miałem bliżej.
Ja pierdolę.
Ale petarda.
I czy drony rosyjskie.
<laughs> Widzieliście ten dom, który był w połowie rozwalony, a klatkę królików?
Ej. Tak.
<laughs>
Niezniszczalna. Co tak wolno?
Nie idzie, bo stoisz.
Dobra.
Nie.
To jadę. Zobaczcie, co wy robicie i będzie tyle.
Dobra, patrz. Oh.
Dyszla nie połam.
Nie połamę.
Właśnie. Będziesz odkupywał.
Prr.
No ładuj.
Ty ładuj.
A ja nie ładuję, nara.
Aha.
Dzień dobry.
Wcześniej ładowałem.
Akcentem takim bardzo ładnym. Kończymy dzisiejszy film. Czy masz mi nie skakać, proszę? I co? Z tym akcentem się żegnamy.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze nie kończ.
Boję się, dlaczego?
Jeszcze nie kończ. No możesz skończyć.
Nie wyszło ci.
<laughs> Czekaj, jeszcze nie.
Kąpiel ziemniakowa.
Bo ten sticky fit jest głupi.
No. Niestety, twoje nieszczęście.
No zejdź z tego!
No i zasypiemy ziemniakami i będzie papa.
Kąpiel ziemniaczana. I co, takim akcentem kąpieli ziemniaczanej żegnamy się. I widzimy się u Seby już w sobotę, tak? W sobotę. Więc no, do widzenia, papa. Pa.